Witam państwa. Ja pierdolę.
You're a madman. Earth and water.
Healowała, kurwa!
Plenty of both down there. No man, Persian or Greek, no threatens a messenger.
A chuj. Kurwa mać! Nie, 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 nie. Jak to przestało nagrywać? Co kurwa? Osiągnięto maksymalny rozmiar na... Jakim cudem? Przecież ile ja nagrywam? Ile ja nagrywam? Ile to niby trwa, kurwa? No powiedz mi. Ile to trwa? No. Ile to trwa, śmieciu? trzydzieści trzy minuty? No to proszę cię. No to proszę cię, gdzie maksymalny...
O ty pizdo!
Ja ci zaraz pokażę maksymalny.
No nie no.
No nie dostał! No nie dostał, kurwa! No!
This is
YouTube.
Zajebiste. Zajebiste, kurwa!
Let's Play Minecraft.
Pff, to kurwa, zjebałem budyń.
Co?
Znowu pomyliłem sól z cukrem.
O kurwa.
Is the weed, is the weed.
Spicy meat.
Into the mouth.
Spicy meat. Meat, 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 meat. Why?
To the mouth. To the mouth. To the
Why?
To the
Spicy meat.
Yeah, boy.